Proto kropka P L przygotowało raport na temat wynagrodzeń w poszczególnych agencjach. Jest to pierwsza tego typu publikacja, dlatego że do tej pory opieraliśmy się na anonimowych ankietach. Postanowiliśmy jednak pójść krok dalej, dlatego że wierzymy, że transparentność przyniesie wiele korzyści dla branży. Po pierwsze, ukróci plotki, dlatego że zarówno kandydaci, jak i współpracownicy szukają takich informacji na przykład w sieci. Druga rzecz, jawność oznacza oszczędność czasu, zarówno wśród pracodawców, jak i osób ubiegających się o pracę. Wysłaliśmy zaproszenie do wszystkich agencji, które w serwisie Proto kropka P L od dwa tysiące czternastego roku opublikowały największej, największą liczbę ofert pracy, czyli do najbardziej aktywnych pracodawców. Co ciekawe, bardzo dużo, w zasadzie większość agencji, które wzięły udział w raporcie, stwierdziło, że wynagrodzenia wzrosną lub pozostaną na tym samym poziomie. Także było mało, był w zasadzie tylko jeden przypadek, gdzie, gdzie, gdzie było uwzględnione, że w przypadku niektórych stanowisk te wynagrodzenia spadną. Coraz więcej agencji stawia na działania trzysta sześćdziesiąt stopni, to znaczy nie są tam tylko uwzględnione stanowiska stricte P R-owe, tylko także content manager, specjalista do spraw wideo, grafik. To też są osoby, które są zatrudniane w agencji P R-owej i to też jest odpowiedź na potrzeby klientów.